Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem już po przeglądzie kotła kondensatu od Junkersa. Nagrywam ten odcinek, żeby się Wam pochwalić kosztami. Ile może kosztować przegląd kotła? Uwaga, żebym nie był gołosłowny, zapłaciłem 980 zł. No, cena lekko zbija z nóg. Niemalże jak przegląd samochodu. Pewnie Was interesuje, co tyle kosztowało, więc sama usługa kosztowała 380 zł. Pan był jakieś 1,5 godziny łącznie. Następnie wymienił anodę. Oto moja anoda. No i mówisz, że najwyższy czas. No patrząc na nią, rzeczywiście najwyższy czas. Nie pamiętam, kiedy ją wymieniałem. Jakąś sprawność jeszcze miała, no bo są tu elementy nieobrośnięte tym syfem. Następnie wymienił górną uszczelkę, tam gdzie dochodzi gaz, i ona kosztuje 160 zł, tam nad palnikiem. No i czyszcząc sam palnik, no to jest taka rewizja, taki wziernik. No i on, jak ją wykręcił, pokazywał mi rzeczywiście tą uszczelkę, była sfatygowana, muszę przyznać, także ona nie była w planie. Ja nie pamiętam, czy ją kiedykolwiek w ogóle wymieniałem, być może była od nowości. No i ta uszczeleczka, stóweczkę. No i uzbierało się 980 zł. Napiszcie w komentarzu, co uważacie. No, jak wam mówiłem chyba w jednym filmiku, przegląd należy robić co roku, no tak jak samochodu, no ale z uwagi na te koszta ja to po prostu robię co 2 lata. No wiadomo, że anodę też nie wymieniamy co roku. On mówił, że serwis zaleca wymianę co 2 lata anody, ale ja myślę, że to jest przesada. Wydaje mi się, że ta anoda miała około 5 lat, no i jeszcze żyła. Więc moim skromnym zdaniem co 5 lat śmiało anodę, no nie wiem, może co 4, na pewno nie co 2 lata. Nie ma opcji, żebym ja płacił tyle pieniędzy co 2 lata za tą anodę. I dogram, słuchajcie, jeszcze kawałeczek, bo pan mi zostawił opakowania i tak dalej po tych częściach, co wsadził, więc wpisałem sobie w internet numery części, na przykład anody. Pogrzebałem w różnych sklepach i przykładowo ten sklep, nie będę go reklamował, ale ten sklep, słuchajcie, ma oryginały, więc anoda moja to jest numer Kosztuje 297 zł. Ja zapłaciłem chyba 380, może 350, nie pamiętam dokładnie. Czyli już minimum 5 dych przepłacone. Następnie uszczelka wziernika. To jest numer, tu też oryginał widzę. 44 zł, a ja zapłaciłem stówę. Kolejny 5 dych przepłacone i uszczelka nad palnikiem. Zapłaciłem 160 zł, czyli 6 dych przepłacone. Tu jest numer. Innymi słowy, jakieś 150 zł zupełnie niepotrzebnie przepłaciłem. No, gdybym miał numery części wcześniej, to bym sobie pogrzebał. No ale widzę, że następnym razem już się przygotuję. Dzięki. Trzymajcie się.